Cześć, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Dziś mam parę dobrych wieści. Zapraszam Was do oglądania zatem. Ale na wstępie pamiętajcie, dajcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, kto nie subskrybuje. Zbliżamy się wielkimi krokami do 3000 subskrypcji oraz skomentujcie ten film. Możemy być nawet, że tak powiem, awansem. Bardzo Was o to proszę i zapraszam do oglądania. Tak, w żywołapce jajka czekają na jakiegoś amatora jajek, żeby się mi tu złapał. Ale nie o tym dzisiejszy będzie filmik. Dzisiaj, słuchajcie, o moich kurkach, bo na zagrodzie pojawili się nowi lokatorzy. Ta kurka ruda, która siedziała sobie na jajkach, doczekała się w końcu potomstwa. Tak, wy też się doczekacie, kochane, wy też się doczekacie. Doczekała się w końcu potomstwa. Wziąłem ją już z tego kurnika, bo tutaj wykluły się, pierwsza się wykluła chyba w piątek już. Tak, w piątek. Pierwsze piskle. No i tam przygrodziłem w tym kurniku, ale nie chciała w ogóle schodzić z tych jaj, bała się. Te kury i kaczki siedziały tam na tej mojej prowizorycznej przygródce. Ja może pokażę. Puśćcie i nie wychodźcie. Nie, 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 nie. Jeść dostałyście, macie spokój. Ale z błoto, z fatalne błoto. Pokażę Wam w tym kurniku, jak mam przygrodzone i za chwilę pójdziemy do tych moich kurek i pisklaczków, ja Wam to pokażę. Co jest strażnik? Co jest strażnik? On tu, wiecie jak on pilnował, kurczę, gęsi przeszkadzacie. Wiecie jak on pilnował mi tej kurki? Co chwilę wchodził. Ja już nie będę tam wchodził, bo się pośliznę, ale widzicie, tutaj zrobiłem takie przygrodzenie. Zrobiłem takie przygrodzenie, żeby ta kurka tam sobie mogła siedzieć. No ale przez to, że te co chwilę tam wchodziły, non stop, non stop, non stop, no to ona nie chciała zejść z jaj ani do picia, a już nie mówiąc o tym, żeby wygoniła te młode. No a to było tak, w niedzielę. I w niedzielę mi minęło 21 dni, a w piątek już widziałem pierwszego, który się wykluwał. No więc mówię, dwie doby minęły, one nie piły, nie jadły, no i za chwilę mi pod tą kurą zdechną. No więc trzeba było coś robić. No i musiałem przenieść jednak do odchowalnika.
Przeniosłem do odchowalnika. No i zobaczcie tam potem, co z tym zrobiłem, bo jeszcze są od tego jajka. Od tego, tak mówię, od tego. Są jajka, które zostaje w inkubatorze. I są jajka, które się wykluły. I są jajka, które się, można powiedzieć, jeszcze klują. To wam za chwilę pokażę też. No bo wyszło to tak, że tutaj tych dwóch kawalerów, co widzicie, staropolskich, prawdopodobnie to oni są sprawcami tego. Oraz, gdzie tu jesteście, moje krzyżówki biegusa ze staropolską. Tu sobie gdzieś tam spacerują. I one mi składały jaja do gniazda, a chyba wyrzut do gniazda tam, gdzie kura siedziała. W każdej wolnej chwili. No, takie numery. Ta kaczucha też no, składała tam jajka, a wyrzucała się chyba, albo sama kura wyrzucała jajka kurze. To chyba niezapłodnione. No i tak się złożyło, że jest tam parę jajek właśnie z tej krzyżówki. Krzyżówki krzyżówek. No tutaj siedzi kolejna krzyżówka. Kaczych. No i cóż, no szkoda było tego zostawiać. Znaczy, no, zniszczyć. Pod kurą też nie zostawiałem, bo się bałem, że ta kura będzie ino siedzieć i siedzieć i nie nauczy tych młodych niczego. One zdechną z głodu. Nie wiem, bo nie mam doświadczenia, więc możecie mi też doradzić, jak należałoby zrobić w tej sytuacji. No ale zrobiłem tak, że te jajka po prostu wziąłem spod tej kury, te kacze dałem do odchowalnika. Jak się coś z tego wykluje, przeglądałem, to wygląda na to, że są one zalężone i się rozwijają prawidłowo. No to potem te młode podrzucę pod kurę, no najwyżej przyjmie, nie to nie, no trudno. A te kurze, no bo były dwa pisklaki wyklute, dwa były wykluwające się. Na to Wam jeszcze pokażę później, to z nimi zrobiłem inaczej. Oczywiście przełożyłem je do inkubatora. Także powiększyła mi się zagroda, jestem z tego zadowolony. Ta kuruś w ogóle nie kwoczy. No i chyba dobrze, bo już nie mogą być same kwoki, bo co ja będę robił z tymi młodymi? A ta chodzi, no i właśnie chyba sobie idzie, żeby to jajuszko sobie tam znieść. No, idziesz sobie znieść jajuszko? To idź, bo to jest chyba twoja pora. Tak mi się wydaje. Popołudnie się zbliża, to ona se tam idzie, znieść jajuszko. Zobaczcie sobie jeszcze gąski. W zasadzie możecie się z nimi pożegnać, bo to chyba ostatni film, na którym je zobaczycie. No, <laughs> wy nie wiecie, co was czeka, no ale tak to już jest. Taka kolej rzeczy, niestety. Także przyszła na was pora. Może by im jeszcze można było dać trochę czasu, ale Ale już się po prostu tego chcę pozbyć, bo też zauważyłem, że te gęsi, nie wiem dlaczego tak jest, pewnie dlatego, że są razem wychowywane, ale one jak któryś kaczor kopuluje z kaczką, to one przylatują, gryzą tego kaczora, a potem same jeszcze wchodzą na tą małą kaczuszkę. No taka wielka gęś, a taką małą kaczkę jak tam stoi, no to wiecie, co się może stać. No. I właśnie jednej mi kiedyś, tylko, no to jeszcze ten kaczor połamał nogi, no wyszła z tego, no nie chcę, żeby to się stało znowu, więc chcę rozwiązać ten problem, żebym znowu nie musiał oddzielać tej kaczki osobno. Także pomachajcie, pomachajcie widzom. No. No i tutaj kwoczka jest zamknięta. Już jest wieczór, ale wam pokażę. Spójrzcie, jakie ma dwa śliczne maleństwa. No cześć, kolego. <laughs> No. Tak, tutaj jest dumna mamusia. No i słuchajcie, ja wam za chwilę pokażę te jajka, co mam w inkubatorze. Te sobie już fajnie chodzą. No bałem się bardzo, że one mi tu z głodu i z pragnienia umrą tam w tym kurniku. Dlatego je tu przeniosłem. Kwoczka się nimi opiekuje. No i mam nadzieję, że im pokażę, jak pić i jeść. No bo one już są, jeden już jest z dzisiaj, już mi się te dni mylą. No ale jeden już ma 48 godzin na pewno, jak się zaczął kluć. Tylko nie wiem, który. Mi się wydaje, że ten bardziej czarny. Ten tutaj pierwszy teraz, co go widzicie. No, podskubują kwoczkę. Boją się. No zjedźcie coś, kochane. Pokaż im, kwokuś, jak się je. No, pokaż im tak. No właśnie. Tak się je. No. Kwoka już zna ten odchowalnik. O dziwo się tutaj czuła całkiem bezpiecznie. W ogóle mnie nie dziubie. Jak ją przenosiłem z kurnika, to całkiem spokojnie. Bez żadnych problemów. Grzecznie i miło. Weszła mi do... Przeniosłem całe gniazdo do kartonu takiego. Kwoka razem z nim wyszła na chwilę z tego, ale potem mi znowu weszła. Zamknąłem karton, przeniosłem. Bez ekscesów. Wsadziłem ją tutaj do odchowalnika. No i zaraz wiedziała, co robić. No te jajka jej musiałem zabrać, bo ona by ino siedziała na tych jajkach, a nie dałaby chyba jeść już tym. A za chwilę Wam pokażę te jajka, które są w inkubatorze. I jednego brzdąca, którego już tam też mamy. No to przejdźmy może do brzdąca. O, czekajcie. Co to, kwokuś, robisz? No. A tylko zameresisz.
Stresuje się. Wiecie co, damy jej spokój, bo ona się już biedna stresuje. No i <clears throat> jesteśmy przy inkubatorze. Tutaj już jeden brzdąc siedzi. Ja wam go pokażę. Zdejmiemy. Nie wiem, czy z nim będzie wszystko ok. O, tak próbuję się. Ja go zostawiłem. Zostawiłem go, żeby się tutaj ogrzał. Bo jak przekładałem kwokę, to dwa jajka były już, no w zasadzie wyklute prawie że. No i dwa ptaszki tam w tym były. No i tutaj są pozostałe cztery jajka, które były. No i po kolei. No one się tam ruszały. Ja wrzuciłem je pod kwokę, wracam za jakiś czas, a ona je tak, no może nie wyrzuciła spod siebie, ale miała je tak z boku. A tam było dosyć chłodno i chwytam, no i one zimne i się już prawie nie ruszają. Przerzuciłem je szybko do inkubatora. No i ten jeden fajnie wyszedł. No natomiast drugi zamarł, no i trzeba było go się pozbyć niestety. Także tak kwokuś zrobiła, że jednego się pozbyła. Może był chory, nie wiem, czy ten też nie będzie. Dam go za chwilę pod kwokę, żeby go przyjęła na noc. To będzie najbezpieczniej. To ona się tam nim zajmie. Zajmie albo nie. No a tutaj są pozostałe jajka 4, bo podłożyłem 10. Jedno mi pękło, to wam chyba mówiłem na poprzednim filmie, możecie zajrzeć. Był zbóg i normalnie wystrzelił. Wysprzątaliśmy to razem wspólnie z kwoką. No, maluszku. Wysprzątaliśmy to. No ale tak, mamy 3 ptaszki. Jednego żeśmy się pozbyli. To jest 4. Ten jest piąty. Tutaj są 4 jajka, jeden z bóg strzelił. No i pasuje. Tylko wydaje mi się, że te jajka są kacze. Bo dlaczego? Te kaczki tam zaczęły mi nieść, ja jeszcze nie załapałem, o co kaman. I jak zaczęły mi nieść, to kura schodziła, to one znosiły chyba do gniazda. I wydaje mi się, że wyrzucały też te jajka inne lub niezalężone. Dobra, bo się mały denerwuje, to ja go idę przenieść do kurki. No i jesteśmy już tutaj przy kwoce. Masz tutaj przyjaciela. No. No. Weź go tam do siebie. Ogrzej go ładnie. Idź tam, idź tam, idź tam pod kwokę. Idź tam, niech się ogrzeje. No. Weź go tam pod spód. Tak.
Weź go i go opiekuj ładnie, kwoka. Rano przyjdę, to chcę, żeby były wszystkie tutaj ładnie odchowane. Rozumiemy się? No. Ty jest dobra mamusia i tak trzymaj. <laughs> Tak, dobra mamusia jesteś, nic się nie denerwuj. Masz trójkę, boś jedno zaziębiła. No ale to na przyszłość myślę, że się nauczysz i poprawisz. Słuchajcie, ja Wam dziękuję za dzisiejszy film. Trzymajcie się. Pamiętajcie, żeby dać lajka, suba, no, kwoka się przypomina. Jak oglądacie na urządzeniu mobilnym, to tam jak dacie lajka, to Wam wyskoczy taka opcja prawdopodobnie podbij. To podbijcie ten film. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia. Heja.